Bush. Bush. Krzak. <laughs> Krzak, no tak, krzak. Dobrze. The bushes. Repeat. The bushes. Krzaki. A, to są krzaki.
Czegoż pan się tak morduje? Zawału pan dostanie.
A, bo w tej Juracie to mi dobudowali 100 metrów mola. Mówię, po co? Ładnie będzie. No jest ładnie, ale tam trzeba dojść na koniec. Ja nie mam kondycji.
No, a to i racja.
Męczę się, siły brak.
Gdzie ten niszczyciel demokracji, co? Oderwany zderzak. Muszę się z nim rozmówić raz i na zawsze.
Panie Lechu, pana nie powinno tutaj być.
Niech pani uważa. Do legendy jubilata Solidarności pani mówi. Ja jak chciałem, do każdego gabinetu weszłem. Na siłę mnie wpychali. Błagali, żebym weszedł na kolanach. No. Jak miałem dobry humor, to weszłem. A jak nie, to się zbliżałem do lądowania jak samolot. Oni tam się wszyscy cieszą. A ja fru w drugie mańkie i tyle mi widzieli mundaki.
Ale pan prezes dzisiaj nie przyjmuje.
Nie przyjmować to on może lekarstwa na rozwolnienie. Niech się ładnie ubierze, bo nie codziennie się rozmawia z legendą Solidarności i demokracji.
Tak jest, ale pan prezes jest chory.
A to na pewno. A to kolano to akurat jest jego najmniejsze zmartwienie.
Ale pan prezes nie...
Co pan prezes? No co pan prezes? Jaki on tam pan prezes? Gdyby nie ja, to on byłby prezesem Spółdzielni Inwalidów w Łukowie. No.
A może chce się pan umówić na audiencję do pana prezydenta?
Ty. Idź wiązać snopki. A do kosiarki to mnie się nawet i nie zbliżaj. I tyle w temacie Marioli.
Jednak legenda. Wszedł.
Spakuj się. Niech ci ten cały twój mamoń walizkę z Pawlacza ściągnie i jedź na zawsze na Białoruś, szkodniku. Stąd kość ziemniaczana zrzucona przez tego imperialistę diabła z Torunia. Złodzieja staruszek metodą na księdza.
Jak tu wszedłeś?
Weszłem. Przez płot przeskoczyłem.
Motorówką cię przywieźli.
Ja obaliłem komunizm. To i z tobą sobie dam radę.
Mariusz. Co Mariusz? Co Mariusz? Ochrona.
Zamo wezwij.
Twoich kolegów.
Ciekawe, że mnie internowali, a ciebie nie. Nie chcieli cię budzić, co?
Pewnie mu się lody śniły. No wzywaj ochronę, niech pobiją noblistę. Należy mnie się, że ja go kiedyś z czarnej dupy wyciągłem. Na własną zgubę. Gębę obtarłem. Kiełbasę do miski nakroiłem. A on kiełbasę zjadł, miskę wylizał i cap za rękę.
No nie, bez przesady.
Póki ja żyję, jeszcze Polska nie zginęła. Wy mi tutaj socjalizmu, komunizmu ani faszystowskich Niemiec odbudowywać na tej ziemi nie będziecie. I tak mi to pomóż. Pan Bóg, Matka Boska i ja sam w klapie.
Niech teraz pan prezesa doceni. Narzeka pan, że prezes się z panem nie liczy. Jakby tamten był prezesem, to on by się dopiero z panem nie liczył.
Ale przynajmniej nie zauważył. A prezes to mnie mija, przechodzi koło mnie jak koło słupa.
To gadanie jest. Żeby słup ominąć, trzeba go jednak zauważyć, prawda? Wolałby pan, żeby co? Rozbił sobie o pana głowę, tak?
Ta zdradziecka kanalia jest tutaj?
Co, no pewnie, że jest. Siedzi tu, przecież urzęduje dzień w dzień.
Boże, kto pana wybrał? Jemu o Lecha chodzi, tak?
Olecha? Mój Boże, kto panią tu posadził? O Bolka chodzi. Kapusia zwykłego.
A tego byłego prezydenta, no to Boże, kto na niego głosował, to jest...
Ja.
Ja też. Bo to... No legenda, wszyscy głosowali na niego przecież. Rozciągamy dalej?
Pan siada.
To teraz może jakoś tą nogę wykrzywię. O tak, o teraz tak. O, bo wtedy pośladek pracuje.
Są dokumenty. Twoją własną ręką podpisane.
To ubeckie fałszywki były. Każdy głupi by w to uwierzył. A z ciebie nie chcieli zrobić homo nie wiadomo?
Chcieli.
No i w to akurat wierzę.
Że chcieli.
Że jest.
Panie prezesie, proszę sobie nie brudzić rąk. Ja się nim zajmę.
O, jest i mój diabeł stróż. Za mną przyszłeś?
Ten, co tam przyszedł, to kto to?
Pojęcia nie mam. Wiem tylko, że Krzysztof ma na imię. Co go widzę, to jest zły jak dzik. <laughs> Jakby łaził głodny pod dębem, a tam ani jednego żołędzia.
Mhm. Czym on się zajmuje?
Łazi za Lechem czy tam Bolkiem i go obraża.
Są dokumenty, ty kapusiu, twoją ręką podpisane.
To nie jazda mi z tymi dokumentami. Kto ty jesteś? No kto ty jesteś? Że mnie, noblistę, za nogawkę ciągniesz. Mnie cały świat zna. Mnie murzyny w Afryce znają. W Oceanii, Afrykanerii, no. Mnie i papieża zna cały globus. A ty kto jesteś? No kto ty jesteś? No idź na róg i zapytaj się, kto to jest. To ci powiedzą, stary dziad jesteś. I tyle.
Może i stary dziad, ale legenda Solidarności. Prawdziwa.
Dalej jazda mi z tą legendą twoją!
Raz ten obraża tego, raz ten tego. Raz ten ma przeprosić, raz ten. Raz ten odmawia przeprosin, raz ten. A w podręcznikach to są na zmianę.
A który ma rację?
Nie wiem, no pewnie raz ten, raz ten. Ale zresztą kogo to teraz obchodzi? Chyba każdy ma takiego jednego wroga przez całe życie, nie?
Zazwyczaj jest to żona.
A pan kogoś takiego ma?
Żona? No pewnie, że mam.
Jest tu Lechu?
Pan Władek?
Nie, kurwa, odtąd trzeci.
Uwaga! No, za podawanie fałszywych danych urzędnikowi państwowemu to grozi grzywna.
No wiem, wiem. Co tak cicho? Zabili go?
No, cicho, bo pewnie podpisuje zgodę na współpracę.
No bez jaj, znowu?
A co to? Banda łysego trzech na jednego?
Żyjesz, Lechu?
Ja żyję, Władeczku. Ale Polska krwawy, łzami krwawemi od tych oprawców. Kapusia, wyobraź sobie, chcą ze mnie zrobić.
Buty mu powinniście mordami wycierać za to, co on dla was wywalczył. A co on wywalczył? Wcześniej kasa od ubeków, a teraz kasa dla ubeków.
Dobrze powiedziane.
Ty, bohater. Bo co, w stoczni cię widzieli. Chyba jak kibla szukałeś, ty.
Ja to bym się nie zgodził na współpracę.
Wiadomo.
No na pewno nie jako Bolek.
A jako kto?
No toż najlepszy byłby ten. Adrian.
Zostawcie go! Zostawcie go!
Ani mi się waż jeden z drugim, bo przepierdolę.
No.
Chyba się nie da, panie prezesie.
No?
Stawia agresywny opór.
W takim razie ja stąd wychodzę.
Siad! Nie przejdziesz!
Bo?
Bo gówno! Bo tu się położę i tak będę leżał.
O. I się położył jak tam na ulicy wtedy.
No to usuńcie go.
Jak?
No zabierzcie go.
Chodź. Dawaj.
Zostawcie go!
Dawaj!
Zostawcie!
Za nogi.
Możesz rozkazywać swoim zomowcom, a nie nam.
Za nogi go mam.
Mówią, że im więcej siwych włosów, tym człowiek mądrzejszy. Ale ja panu powiem, ja obserwuję odwrotny proces. Nie ma gorszej cholery niż stary facet i... No stara baba też, no.
No, oprócz papieża.
Naszego.
Naszego, naszego. No.
Im więcej siwizny na łbie, tym więcej żółci we łbie. Jakby taki stary dziad na koniec tej złości, że już musi umrzeć, to chciał ze sobą do grobu cały świat wciągnąć.
No bo starym ludziom to się już w ogóle wszystko miesza ze wszystkim.
O, pan Andrzej, ale nie wchodzimy, czekamy, kolejka jest, proszę.
A? A ile bierzesz za numerek?
Śmieszne?
Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie gadaj z nim, on od 70 roku w bezpiece siedział. 1200 donosów napisał. A reformy tego jego profesorka jeszcze bardziej zrujnowały polską gospodarkę niż druga wojna światowa. Jarek, z tymi Alfonsami to nie ma co się...
Patrzy pan, legendę Solidarności zabili.
Kto go zabił? Ty! No jak? Przecież widział, że leży.
Nie widział, na pana prezesa patrzył.
Nie patrzył, tylko był wpatrzony, jak ciele w samolot.
Milcz ty, ubecka pokrako ty!
Ty! Do swojego kurdupla tak mów!
No, proszę nie obrażać aktualnej legendy Solidarności.
Ludzie, oczywiście wszyscy w tym kraju wzięli powariowali. No zobacz, czy żyje.
Kto?
Ty.
Ja żyję.
No to wiadomo, że żyje. Jeszcze Andrzej żyje.
Andrzej to jest...
No ten, co leży.
A.
No i? Oddycha?
Patrz, Lechu. Im wolno leżeć, gdzie chcą, a nam nie. Równość, kurwa.
Dobrze mówisz, Władziu. Dobrze.
Mam, wygooglowałem ich. To wszystko to są legendy Solidarności. Tak, działając ramię w ramię, doprowadzili do powstania pierwszej w bloku wschodnim antykomunistycznej opozycji?
Ramię w ramię, tak? Tak napisali?
Tak, ale to typowy fake news.
A co to znaczy?
Co, typowy? To taki najbardziej powszechny, można powiedzieć.
O,
Dwie samice razem, grubo.
pan przewodniczący.
Solidarność. O! Pan prezydent znowu tutaj i znowu po prośbie.
No, nie po prośbie, po prostu przechodziłem tutaj obok i zajrzałem, żeby zobaczyć, co się dzieje.
Mhm, tak zajrzałem i zostałem. Codziennie tu siedzi.
Bo ja obiecywałem ludziom, że będę prezydenturę skuteczną, a nie celebrycką.
Niech już się pan nie ośmiesza już, żeby jeszcze miał inne nazwisko, ma takie jak moje, nie? Ile ja się natłumaczę, że to nie rodzina. No tak czy inaczej uderza to we mnie.
I powiedz, Andrzej, <clears throat> jak się czujesz?
Boli cię?
Jachek, wszystko żeś zapomniał.
Golnij se spod Maryjki.
Tylko powoli.
Już nie to zdrowie.
A oni długo już tak?
No tak, od godziny się kłócą, co?
A ich pogodzę. A konkretnie mój autorytet.
To jest bydlak. No coś strzeliło, ja muszę... Ojej.
<clears throat> Szczęść Boże. Jako przewodniczący Solidarności i przyszła legenda, dziękuję wam niektórym za to, co zrobiliście dla Polski. I zapraszam niektórych do historycznej sali BHP na uroczystą galę z okazji rocznicy zamknięcia niektórych supermarketów w niektóre niedziele. Póki co.
Spadaj stąd.
Słucham?
Co ty głuchy jesteś? Spierdalaj, zomowcu!
Nie byłem w ZOMO.
Teraz to nikt nie był.
Ubecka menda.
Słyszałeś, co Władek powiedział? Do widzenia.
Szczęść Boże.
Zjesz coś? Mariusz, skocz po coś do jedzenia.
Po dziewczyny dzwoń.
No.